Masz prawo.
Dzień dobry Państwu, witamy w kolejnym odcinku spotkania z prawnikiem na antenie Radia Poznań. W Poznaniu rozpoczął się miesiąc dumy, organizowany również przez Poznań, a w przestrzeni publicznej odmienia się już od bardzo długiego czasu termin związków partnerskich. Co istotne, wbrew powszechnym opiniom, ogromne zainteresowanie tą formą regulacji wyrażają pary także heteroseksualne. No i teraz w naszym studiu Mariusz Paplaczyk. Witam, dzień dobry.
Dzień dobry.
Jak w dzisiejszych czasach, w, tym, w tych przepisach, które mamy, w tej konstytucji, która mówi o związku mężczyzny i kobiety, jak uregulować na przykład nieformalny związek dwóch osób?
Mhm. Zacznę może od, od takich kilku stwierdzeń, które przed nawias bym wy, wyciągnął, istotnych i od, od podziękowań tego, że w moim wspaniałym mieście taki, taki miesiąc dumy się odbywa, Pride Month, razem z organizacją Stonewall. Miasto Poznań organizuje to, aby mieszkańcy mieli okazję e, troszeczkę e, zobaczyć, jak społeczność kolorowa, różnorodna żyje, z jakimi problemami się boryka. E, to jest, to jest pierwsza kwestia. Druga kwestia, powiemy dzisiaj o możliwych regulacjach związków partnerskich, ale tak naprawdę będę mówił o protezie. Dlatego, że jest oczywiście dopuszczalna ścieżka prawna, aby uregulować sytuację osób, czy to tej samej płci, czy osób, znaczy między kobietą a mężczyzną, bez regulacji, które miał przyjąć Sejm czy Senat i podpisać prezydent, ale to będzie proteza, to będzie oczywiście substytut, zamiennik tego podstawowego prawa, o którym mowa w artykule siódmym Karty Praw Podstawowych Unii Europejskiej, czyli naszego prawa do życia prywatnego i do życia rodzinnego.
Mhm.
W sprawie Przybyszewska przeciwko Polsce, lubimy cytować, wielu z nas cytuje wyroki Europejskiego Trybunału Praw Człowieka, Polska została zobowiązana, została ukarana za to, że nie wprowadziła regulacji właśnie związków partnerskich. Wydawałoby się, tego co jest oczywiste, skoro możemy i mamy regulacje dotyczące stowarzyszeń, spółek, spółek cywilnych, innych sytuacji, w których kilka osób się zrzesza, kilka w jakimś konkretnym celu i państwo reguluje ten, ten byt, to mimo tego, że, że ta walka trwa, i to nie tylko środowisk homoseksualnych czy, czy, czy heteroseksualnych, ale tak naprawdę państwo na tym polu zawiodło i niewątpliwie jest, jest to wstyd i hańba, tak muszę powiedzieć, że pomimo jasnych orzeczeń Trybunału tych regulacji nie ma. I teraz możemy się zastanowić, co w takim razie w zamian.
To,
Czy rozkładamy ręce i mówimy, no nie będzie, nie będzie, nie będzie, Polska jest w tyle Europy, czy możemy tą protezę jednak skonstruować?
to, to jest pytanie, dlatego że ostatnio też mieliśmy taką relację dotyczącą tego, że spada liczba zawieranych małżeństw, zarówno tych cywilnych, jak i kościelnych, małżeństw heteroseksualnych oczywiście. No i teraz jest pytanie, czy w tych czasach, kiedy coraz więcej osób właśnie żyje w takich związkach nieformalnych, jak to uregulować? To znaczy, czy są przepisy kodeksu, nie wiem, cywilnego, według którego możemy sobie na przykład uregulować kwestię dziedziczenia?
W sytuacji, w której państwo nie widzi tego problemu, udaje, a znaczy widzi albo udaje, że nie widzi, no to pozostają nam te formy z kodeksu cywilnego, między innymi, w których możemy tą, tą relację dwóch osób uregulować. Ja zachęcam wszystkich, którzy twierdzą, że małżeństwo dla kobiety i mężczyzny to jest jedyna forma, w której mogą sformalizować swój związek. Zachęcam, aby się przeszli korytarzem Sądu Okręgowego w Poznaniu i posłuchali tych emocji, które towarzyszą stronom. Oczywiście nie wchodząc na salę, bo to jest, to jest niemożliwe, ale wielu klientów mówi mi, że z uwagi na przejścia, które mia w, miało w małżeństwie, na chwilę obecną chcą uregulować swój status tu i teraz, niekoniecznie myśląc o, myśląc o nowym związku małżeńskim. Teraz jeśli tu i teraz, no to mamy taką protezę, która na, nazywa się umową związku partnerskiego. Po pierwsze, możemy w takiej umowie, to będzie umowa, to będzie proteza, to nie będzie nigdy to, co państwo nam powinno dać.
No to mamy.
To sobie sami to tak naprawdę załatwiamy w oparciu, kluczymy trochę, szukamy, bierzemy.
Czyli tak jak umowa sprzedaży samochodu na przykład, coś na tej zasadzie?
Mniej więcej. I w tej umowie po pierwsze, co możemy uregulować? Możemy stwierdzić, że w tym wariancie podstawowym, że zakładamy związek partnerski, którego istotą jest wspólne zamieszkiwanie, że mamy domownika po jednej i po drugiej stronie, że mamy osobę bliską, czyli mamy prawo do odmowy składania zeznań, że mamy prawo do odbioru korespondencji jeden za drugiego. Możemy uregulować wreszcie, czy w naszym związku partnerskim, i podkreślę jeszcze raz, czy to będzie związek nieheteronormatywny, czy to będzie związek między kobietą a mężczyzną, ustalić można sobie model majątkowy. Jest propozycja tutaj przez, przez Sąd Najwyższy w jednym z orzeczeń taki, taki model został, został wypracowany, takie, tak zwanego wspólnego koszyka. To znaczy, że partnerzy mogą sobie uregulować w umowie, że wydatki na wspólne ich zamieszkiwanie będzie tak zwanym wspólnym koszykiem i nie będą domagać się rozliczenia w przyszłości. Wreszcie mogą uregulować, że ruchomości, które nabędą, czy to będzie telewizor, czy to będzie komputer, telefon, cokolwiek, będą ich współwłasnością.
A posag?
E, mogą wreszcie uregulować kwestię dotyczącą dziedziczenia. Nie już w samej umowie mogą stwierdzić, że każdy z nich sporządzi testament, którego, w którym powoła daną osobę do spadku. Wreszcie w takiej umowie mogą strony sobie ustalić, że na wypadek choroby w kwestii związanej z opieką psychiczną czy opieką szpitalną, druga osoba będzie uprawniona do, sprawia, do, do zasięgnięcia informacji o zdrowiu, ewentualnie do otoczenia opieką partnera. To jest wszystko w zależności od tego, w jakim stopniu chcemy się zaangażować prawnie w, w związku partnerskim, w tej relacji nieregulowanej przez polskie prawo, ale regulowanej przez przepisy kodeksu cywilnego, bo my wyciągamy z tych przepisów kodeksu cywilnego to, co możemy do tej umowy wrzucić.
Mhm. To znaczy ja, ro- to ja rozumiem, że problem polega na tym, że gdyby była ustawa odgórna o takich związkach partnerskich, to nie trzeba byłoby wykonywać zbyt wielu czynności prawnych w postaci podpisywania jakiejś umowy, tylko jednym, że tak powiem, dokumentem można byłoby to załatwić i z tego by to wynikały te pozostałe rzeczy. A tak trzeba każde osobno, tak? Czyli testament, Umowę o majątku, o spadku, o, o dziedziczeniu, o nie wiem, czy tam jeszcze właśnie o tych e, na przykład odwiedzaniu w szpitalu i na przykład wglądzie do dokumentacji medycznej.
Oczywiście.
E, to jest pytanie, czy oczywiście nie do naszego gościa, czy taka ustawa w najbliższych latach będzie, bo to akurat politycy o tym decydują, a tak patrząc na to, co się dzieje, to pewnie marne szanse. Natomiast e, chciałem jeszcze zapytać mm, o kwestię pochówku na przykład.
Mhm.
E, Jak to wygląda?
Jasne.
No bo nie wiem, czy na przykład w testamencie nie wystarczy sobie napisać, że się chce tego i tego konkretnie, czy nawet zwykłą jakąś taką podpisać po prostu deklarację.
Tak. Ustawa o cmentarzach pochodzi z tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego dziewiątego roku, głęboki P R L, ale w artykule dziesiątym w ustępie drugim daje możliwość, że oto strona na przykład tej umowy, ten drugi partner może zobowiązać się do pokrycia kosztów pochówku i zarazem wskazać miejsca z pierwszeństwem w stosunku do rodziny. Tylko musimy to wyraźnie określić, ponieważ jeżeli tego nie zrobimy i nie mamy relacji, nie utrzymujemy relacji z krewnymi, to o naszym miejscu pochówku, o tym jak on będzie wyglądał, zdecyduje według kolejności. Odpowiednio to będą małżonkowie, następnie zstępni, wstępni, e, e, inni krewni bądź nawet powiniowaci. W związku z tym to też jest do, do wpisania do, do takiej umowy. I oczywiście my mamy takie pakiety gotowe, właśnie pakiet taki podstawowy, pakiet, pakiet rozszerzony, pak, pakiet pełen. Każdy może sobie w internecie znaleźć taki, taki wzór, one są dostępne, są bezpłatne. Prawnicy pro bono to przygotowali dla, dla stron umowy i dopasować sobie wzór, nie czekając trochę. Ja mówię o tym, że no, jesteśmy w Poznaniu, mieście pracy organicznej. Być może trzeba wziąć sprawy w swoje ręce i nie czekać na to i tą protezę mimo wszystko jednak założyć. Ja zgadzam się z argumentacją wielu ludzi, że to jest no, niegodne, żeby zastępować państwo, że jednak to, to państwo musi uregulować, ale być może czas jest też na to, żeby skorzystać z instrumentu, który prawo cywilne daje i, i powiem państwu, że tak, tą protezę możemy skonstruować, ona nie będzie idealna, ale ona zabezpieczy in-, interesy stron, czy to będzie w układzie kobieta-mężczyzna, czy mężczyzna-mężczyzna, czy kobieta-kobieta, ureguluje w-, wasze prawa i obowiązki tu i teraz, na ten czas, kiedy jesteście ze sobą związani. Ureguluje kwestię związaną właśnie, co zrobić, jak się coś kupuje, kwestię związaną z odbiorem korespondencji, ze zdrowiem, nawet z pochówkiem, czy też z upoważnieniami do odbioru poczty na przykład.
A na przykład, a na przykład z kontem na, na, na Facebooku nawet, czy, czy w ogóle dostępem do, do, do poczty elektronicznej chociażby.
Od nas tylko będzie zależeć, jak szeroka będzie ta umowa. To wymaga trochę zachodu, wymaga trochę w poczytania, wymaga trochę przedyskutowania z partnerem, partnerką, w jakim zakresie tą umowę zawrzeć, ale tak, proteza na obecne czasy jest możliwa. Czy ją zachęcam? No, to jest decyzja każdego z was indywidualnie. Można nic nie robić i, i tak naprawdę zdać się trochę na, na los. Nie wiem, czy warto w sytuacjach właśnie szpitala, czy w sytuacjach związanych z ewentualnym podziałem tego wspólnego majątku. Myślę, że nie warto, więc jeśli możemy, podpisujmy chociaż na teraz to, co możemy.
To gdyby Państwo mieli pytania dotyczące protezy, to zachęcam. sześćdziesiąt jeden osiem sześć pięć osiem dwa osiem osiem przez najbliższy kwadrans mecenas Mariusz Paplaczyk przy telefonie sześć jeden osiem sześć pięć osiem dwa osiem osiem. A my już dziękujemy bardzo za wizytę w studiu Radia Poznań.
Dziękuję bardzo.
Państwu dziękuję za wysłuchanie tej audycji. Zapraszamy na kolejny odcinek już za tydzień.